Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia.
Rozpoczynamy dzisiaj czas 40-dniowej pokuty, która ma nas przygotować na spotkanie ze zmartwychwstałym Jezusem Chrystusem. Jest to szczególny czas, w którym mamy poznawać Pana Boga, zbliżać się do Niego i jeszcze bardziej rozkochać się w Jego Słowie. Jest to czas, który przychodzi nam w tym roku obchodzić w roku wiary ogłoszonym przez umiłowanego Ojca Świętego Benedykta XVI. Kilka dni temu na jednym z forów internetowych przeczytałem takie przykre słowa wyrażone przez jakiegoś anonimowego internautę nieprzychylnie nastawionego do wiary i do Kościoła. Chcę wam teraz przeczytać te słowa. Oczywiście usunąłem z nich wszystkie wulgaryzmy, które były w oryginale. Posłuchajcie. Katole, już niedługo rozpocznie się dla was czas Wielkiego Postu. Znów gromadnie pobiegniecie do kościoła, a czarni posypią wasze głowy popiołem. Pewnie podejmiecie też kolejne postanowienie o niejedzeniu cukierków i nieoglądaniu telewizji w piątki. A potem będziecie się prześcigać w ilości odprawionych dróg krzyżowych i głośniej odśpiewanych gorzkich żalach. Na sam koniec tego 40-dniowego cyrku okaże się, że zmartwychwstania nie będzie, bo przecież nie jesteście w stanie zmartwychwstać ze swojego zakłamanego i żałosnego życia. Przykre słowa. Bardzo przykre. Ale muszę wam powiedzieć, że się z nimi zgadzam. My, katolicy, zagubiliśmy chyba sens przeżywania Wielkiego Postu i większość z nas chyba nie wydaje dobrych jego owoców.
Przychodzimy gromadnie w środę popielcową, aby kapłani posypali nasze głowy popiołem. Przychodzimy później i uczestniczymy w nabożeństwach pasyjnych, a w naszym życiu niewiele się zmienia, jakby prawie nic. Nasze życie pozostaje takie samo, jakie było przed Wielkim Postem. A niektórzy mówią, że nawet jesteśmy jeszcze gorsi. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego nie wydajemy dobrych owoców nawrócenia, do którego wzywa nas Pan Jezus Chrystus? Być może dlatego, że pomyliliśmy sobie środki nawrócenia z celami. I z tego wszystkiego, co nam ma pomóc w naszym nawróceniu, co jest bardzo dobre i wartościowe i warte pielęgnowania, my uczyniliśmy sobie cel. Naszym celem w Wielkim Poście nie jest już przemiana serca, ale celem zrobiliśmy dotrzymanie wielkopostnego postanowienia, choćby niejedzenia cukierków. Naszym celem przestało być prawdziwe zwrócenie się ku Panu Bogu, a celem stało się nieopuszczenie ani jednej drogi krzyżowej. Naszym celem w Wielkim Poście nie jest już stanie się lepszym człowiekiem, ale może uzyskanie odpustu zupełnego za odśpiewanie pobożne gorzkich żali w niedzielę. Dlatego dzisiaj, w Wielkim Poście przeżywanym w roku wiary, trzeba, abyśmy zapytali, jak Bóg chce, żebyśmy ten rok wiary przeżyli. Czego On pragnie od nas w tym czasie? Do czego zaprasza mnie Jezus Chrystus? Do czego zaprasza mnie mój Zbawca? Wskazówki otrzymujemy bardzo jasne i wyraźne i znajdujemy je w dzisiejszych czytaniach mszalnych. Pierwsza wskazówka na Wielki Post pochodzi z Księgi Joela. Nawróćcie się do mnie całym sercem.
Bóg pragnie Twojego serca. On pragnie, abyś zwrócił się do Niego w sposób całkowity, abyś Go pokochał, abyś Go uczynił centrum swojego życia. On pragnie być pokochany przez Ciebie tak, jak chłopak kocha swoją dziewczynę, a dziewczyna kocha swojego chłopaka. On pragnie, byś swoje pierwsze myśli zaraz po wstaniu ze snu kierował w Jego stronę, a przed zaśnięciem nie myślał o niczym innym, jak tylko o tym, jak to będzie pięknie, gdy kiedyś zamieszkasz w Jego domu w niebie. On pragnie Twojego serca. Pragnie, byś za Nim tęsknił, abyś oczekiwał spotkania z Nim. Nawróćcie się do mnie całym swoim sercem. Druga wskazówka na Wielki Post pochodzi z drugiego listu do Koryntian. Pojednajcie się z Bogiem. To pojednanie z Bogiem to oczywiście przede wszystkim i najpierw sakrament pokuty i pojednania. Dlatego trzeba sobie w tym Wielkim Poście zadać pytanie, czy moje serce jest wolne od grzechu? Czy każda moja poprzednia spowiedź była ważna? Czy przypadkiem czegoś nie zataiłem? Czy celowo nie przekręcałem słów w konfesjonale, by kapłan czegoś nie zrozumiał? Bo jeśli tak, to oznacza, że żyję w nieprzyjaźni z moim Panem i Stwórcą i muszę jak najprędzej do tej przyjaźni wrócić poprzez szczere wyznanie moich grzechów, żal za nie i postanowienie poprawy. I to jest pierwszy wymiar pojednania z Bogiem, ale jest jeszcze drugi, a mianowicie pogodzenie się z tym wszystkim, co Bóg dla mnie przygotował. Pojednanie się z Panem Bogiem oznacza zaakceptowanie tego, jakim jestem, jakiego mnie stworzył, jakie dał mi zdolności, jakie cechy charakteru. Zaakceptowanie wszystkiego tego, podziękowanie Panu Bogu w wierze, że to jest najlepsze, co mogło mnie spotkać i że dzięki temu, jeśli będę współpracował z Bożą łaską, będę mógł osiągnąć szczęście wieczne, przebywanie z Ojcem w Jego domu.
To pojednanie się z Panem Bogiem oznacza też włożenie swojej ręki w Jego wyciągniętą dłoń, którą chce mnie poprowadzić, jak ojciec prowadzi dziecko. W zaufaniu, zawierzeniu i miłości. Z taką myślą, że On, dobry, kochający Ojciec, pragnie dla mnie dobra, dlatego mogę Mu się całkowicie oddać. Pojednajcie się z Bogiem. I trzecia wskazówka na Wielki Post. Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi. Te wszystkie formy przeżywania Wielkiego Postu, o których wspomniałem na początku, gorzkie żale, droga krzyżowa, pogłębiona modlitwa, rozważanie Słowa Bożego, adoracja Najświętszego Sakramentu, to wszystko jest dobre i bardzo dobre, ale pod jednym warunkiem. Pod warunkiem, że ja w tym wszystkim nie będę szukał chwały u innych ludzi i siebie samego. Że to wszystko, ten czas spędzony na modlitwie, będzie czasem spędzonym z Panem Bogiem bezinteresownie. Nie po to, żeby mnie inni ludzie pochwalili, jaki to jestem pobożny i cudowny. Nie, żebym czuł się sam ze sobą dobrze i przyjemnie, bo udało się wytrwać w jakimś trudnym postanowieniu, ale robię to dla Pana Boga, dla mojej relacji z Nim, dlatego, abym mógł być bliżej Niego. Bo jeśli szukam w tym chwały ludzi, jeśli szukam w tym samozadowolenia, to nie ma dla mnie nagrody, jak mówi Jezus Chrystus, bo nagrodę odbieram od innych ludzi. Dlatego trzeci punkt naszego wielkopostnego postanowienia i przemiany serca brzmi: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi. Drogi bracie i kochana siostro, być może przeżywasz Wielki Post w swoim życiu po raz 20, 50, 60. Być może dotychczas każdy twój Wielki Post wyglądał tak samo, bo od zawsze zmagasz się z jakąś słabością, zawsze postanawiasz to samo, zawsze ten czas spędzasz w podobny sposób.
Może warto w tym roku wiary spojrzeć na ten czas nieco inaczej. Może warto otworzyć swoje serce na tę nowość, którą przynosi nam Bóg dzisiaj, zachęcając do tego, żeby oddać Mu swoje serce, żeby się z Nim pojednać i żeby strzec się fałszywej pobożności. Jestem pewien, że takie przeżywanie Wielkiego Postu, zgodnie ze wskazówkami, które daje nam Biblia, przyniesie w naszym życiu dobre owoce. Dlatego na koniec pragnę życzyć Tobie i samemu sobie, aby tegoroczny Wielki Post był dla nas czasem prawdziwej przemiany. Byśmy po tych 40 dniach pokuty zmartwychwstali razem z Chrystusem do nowego życia. Amen.